Dzień dobry. Dziś o oczekiwaniach wobec kobiet. Od małego jesteśmy wychowywane do tego, żeby być miłe i grzeczne. Nie wypada nam się złościć, ale wypada nam się zawsze uśmiechać. Mówi się nawet, złość piękności szkodzi. Dlatego w dorosłym wieku tłumimy najczęściej złość, a udajemy zadowolenie. Uśmiechamy się, gdy nie jest nam do śmiechu. Jest takie społeczne przyzwolenie na to, że komentuje się nasz wygląd, nasze usposobienie. Tak jakby to było główną wartością naszej osoby. Badania pokazują, że już nastoletnie dziewczynki próbują zaniżać swoją inteligencję, bo uważają, że jako inteligentne nie będą postrzegane jako piękne. Pokutują w naszej kulturze opinie takie jak piękna, ale głupia, rozum nie idzie w parze z urodą, słodka idiotka i tym podobne. Kobiety pewne siebie, pewne swojej inteligencji, kompetencji budzą w wielu osobach zagrożenie. I w mężczyznach, i w kobietach. Nie można nimi tak łatwo manipulować, znają swoją wartość i nie zależy ona od opinii innych. Nie zależy ona od rozmiaru ich ubrania czy koloru włosów. Zastanów się, jakich komplementów ty potrzebujesz. Jakie komplementy ciebie najbardziej cieszą? Jakie komplementy mówisz swoim koleżankom, swojej córce? To pytanie do kobiet. I to, to samo w stosunku do mężczyzn. Jakie wy, panowie, mówicie komplementy najczęściej swoim partnerkom, córkom, koleżankom? Że dobrze wygląda, czy że dobrze coś zrobiła? Stereotypy dotyczące płci są krzywdzące dla każdego. Drogie panie, z jakimi stereotypami wy się spotkałyście w życiu? Kiedy i za co byłyście dyskryminowane ze względu na płeć? Dajcie znać.